Witamy na pierwszym z dwóch dni Community Day podsumowujących 2019 rok. Torchic nie jest shiny. Ja tu wszystko wyłapałem wcześniej. Respy na razie w ogóle, jak tak sobie tutaj szedłem, sprawdzałem, to jakieś rewelacyjne nie są. Zobaczymy, co nam wpadnie shiny w ciągu tych 2 godzin, bo dzisiaj nagrywam tylko 2 godziny i muszę wracać do pracy. No nic tu więcej nie kliknę. Także lecimy, zobaczymy, co się respi, zobaczymy, co nam wpadnie shiny. Zobaczymy, coś gocze gdzieś zapała po drodze, ale jak widzicie, niestety nie. Najwięcej na razie widziałem to Saga, tak, wersja zimowa. Na razie najwięcej widziałem w ogóle Treecko się respi. Jakiś w ogóle specjalny quest? Halo, halo. Catch 3 Pokemony, fajnie. Także ja kończę nagrywanie, wrzucam sobie jajka w inkubatory i widzimy się na jakichś shiniakach itp. Itd.
It's getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels and
Także minęła godzina, ja włączam sobie wspomagaczy przed złapaniem czegokolwiek i mam tylko jednego Shiny Bagona. Aga nie ma nic shiny. Damianowi jeszcze jako tako te shiniaki lecą i fałki żadnej fajnej nie było. Jeszcze Star Piece, nie gift. Jeszcze Star Piece. I tu zrobimy sobie trochę checków. Totodile? Nie. Ale pogoda jest nawet spoko, no nie zamarzamy. Turtwig? No też nie. Nie wiem. Trapinch? Nie, Slakoth też nie. Nawet Slakoth, słuchajcie, nie chce wpaść, nie? Slakoth nawet nie chce wpaść, to już jest źle. Trapinch? No też nie.
Słuchajcie, ja nie mam nic.
No mówiłem już, że Aga nie ma nic. Treecko? No też nie za bardzo. Z jajek też nic nie poleciało. Slakoth kolejny? Też nie. Także no widzicie, no respy są ok, questy w ogóle są fajne. Złap 3 Pokemony, różne nagrody, tak? Stardust, Great Ball, Ultra Ball. To jest akurat fajne. Szybko questy się robi i lecą rzeczy, tak powiem, użyteczne, przydatne. Tego tylko już sprawdzaliśmy, też nie jest shiny, to złapię jeszcze raz go może. Czy coś tam się dorespiło? Tego Swinaba chyba nie sprawdzałem. Też nie jest shiny, także jest... No nie jest spoko, tak? Wiadomo, jeszcze do 21 jest dużo czasu, ale... O, to jest świeży Swinub.
Też nie, także no zobaczymy się później. Ja jeszcze niecałą godzinę chodzę i miejmy nadzieję, że przez ten czas nam coś tutaj jeszcze wpadnie. Tak, trzeba było się wpierdolić w kamerę, chociaż tam jest jeszcze 20 metrów chodnika.
Now I'm meaning to ask you, hoping you'll take this ride. Girl, have you got plans for Christmas night? Why don't we make your Christmas my Christmas, our Christmas? Why don't we make your Christmas my Christmas, our Christmas? Don't you think that
Udało się wam Shiny Torchica. Także jak przez chwilę nagrywałem, to nie było. Lewą ręką, Great Throw i to mam nadzieję, że wystarczy. Nie wiem, spotkaliśmy widza. Pozdrawiasz kogoś?
Kolegów wszystkich.
Spoko, <laughs> dobra. Torchic za panem, robimy sobie tutaj jeszcze zdjęcie i lecimy dalej.
Gdzie mam się teraz chować?
Dobra, tam jest Damian, tu jestem ja i lewą ręką łapiemy Shiny Treecko. Rękawiczka, lewa ręka to są trudne rzeczy do zrobienia. Nie dorzuciłem nawet. Zrobimy tak. Zrobimy operację brzuszek, jak ktoś nie zna brzuszek, oto tak się robi. No i źle zrobiłem. O, to wystarczy. W ogóle jaki ten, 12 CP, dobrze widziałem? First level? Może jakiś pod PvP chociaż. W ogóle fajne kolory dzisiaj. Jakoś tak kamera ładnie łapie. Upper Ice. No taki do niczego trochę.
Może ma tryb nocny ustawiony.
Sprawdźmy tutaj kolejnego Trapincha może. No nie jest shiny. Swinuba. No też nie jest. I może ten Slakoth jeszcze. No też nie jest, ale chociaż coś poleciało. Poleciało mi więcej niż w przeciągu pierwszej godziny, także lecimy dalej. Może coś jeszcze z tego eventu, znaczy z tej części eventu 3 godziny i dla mnie 2 godziny coś jeszcze wyciągniemy.
Who comes down the chimney late at night? Who gives every heart a lift? It's Santa. Who is pulled by reindeer on his flight? From house to house he'll go, putting on his show. Don't ask me how he's done.
In time, I just know he seems to do just fine.
Także jesteśmy przy Neptunie. Trochę tu jest shiny checków. Bagon nie.
Po starówce nie wolno roweru.
Złapiemy. Torchic też nie. Tak, tam są ładne za nami szkice, obrazki. Nie dorzuciłem. Ten Bagon też nie. Szybko, szybko w ten sposób. Co my tu mamy? Trapinch kolejny albo Pokestop. Trapinch też jest zwykły. Co my tu jeszcze mamy? Turtwig też jest zwykły. O. Czasami w rękawiczkach ten ekran, wiecie, nie współgra. O zaraz, miał może będzie shiny, jak w niego trafię. No, jest trudno. Noż kurwa. Dobra, miała nie sprawdzimy, bo nie mogę w niego trafić. Sprawdzimy sobie jeszcze tego Meditite. Też nie jest, także lecimy dalej. Nie, ja to zrobię tak i się widzimy znowu i mamy Shiny Swinuba. Lewa ręka.
Trik na brzuszek.
Nie trafiłem. Znowu nie trafiłem.
Sorry za te dzwonki, ale...
Znowu nie trafiłem.
Złapać ci to mam?
Dobra, <laughs> został jebany. I siedzi. Także fantastycznie. Aguś, stój.
No.
I kliknij mi Aparizę. Będzie łatwiej. No fantastycznie, ani do PvP, ani do Gymy i Rajdy, także coś mi się wydaje, że zobaczymy się niedługo na podsumowaniu. Dobra, raz, dwa, trzy, jesteśmy w takim fajnym miejscu. Ogólnie jest 12:48, dla mnie Community Day to, że tak powiem, okno 3-godzinne już się kończy, bo muszę wracać do roboty. Aga, jest krzywo.
Aha, okej.
Jest tylko tak, Bagon szedł. A ja w ogóle nagrywam ekran? Tak. Bagon nie jest shiny. Sprawdźmy sobie, jak tam moje shiniaki w ogóle. No w ten sposób. Shiny. Więc ja chyba zrobię sobie moje shiniaki na dzisiaj, jeżeli chodzi o to okno 3-godzinne, czyli dla mnie tak naprawdę dwugodzinne, licząc od startu tego wszystkiego, czyli od 9, to jest Bagon, Torchic, tylko Swinub.
Ja złapałam dwa, karp i triko.
Także Aga też nie ma super. Damianowi mega leciało, naprawdę. Ogólnie spawny są spoko, jest dużo wszystkiego. Questy mi się podobają, że jest te złap 3 Pokemony. Fajnie, fajnie, fajnie.
Niektórym lecą lepiej shiniaki, niektórym lecą gorzej shiniaki. Ja jestem w opcji gorzej. Bo na przykład słyszałem, że ktoś tam sobie dołapał 10.
10.
Jak ja miałem wtedy jednego Bagona, bądź może wtedy jeszcze miałem Torchika. To już chciałem to sprawdzać. Czy coś jeszcze? O, dobra. Sprawdźmy, czy jakaś setka wpadła.
Nie.
Nie. Aha, jeżeli nie musicie, jeżeli nie będzie, dopóki nie będzie force update'a, nie pobierajcie najnowszej aktualizacji, która wchodzi powoli do sklepu, bo w tej aktualizacji nie działa ta opcja, że taką 4 gwiazdka pokazuje ci setki, 3 gwiazdka te wszystkie niższe i tak dalej, i tak dalej, to niestety nie działa. Coś zrąbali i dopóki nie trzeba, to tej wersji lepiej nie pobierać. Może coś poprawią, może będzie lepiej. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze szajniaki, jak tam wasze okno 3-godzinne. To jest pierwszy odcinek z Community Day. Jutro cały dzień będziemy nagrywać, czyli w niedzielę drugi odcinek, także jutro będą i rajdy nagrane, i jakieś shiny checki, i pyszne śniadanie będzie nagrane i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.